Drodzy przyjaciele szkół pobożnych w Polsce, na Białorusi, w Czechach i na Ukrainie, zwracam się do Was w przedostatnim dniu kapituły, jeszcze z Hebdowa, żeby podzielić się naszą radością z tego, co tutaj przeżywamy. Przede wszystkim z głębokiego doświadczenia działania Ducha Świętego, który objawia się w swoich darach, w darze jedności, w darze radości, także w darze rady w podejmowaniu spraw, o których przychodzi nam rozmawiać. Otrzymaliśmy takie mocne słowa, świadectwa redaktora Jakimowicza na początku kapituły, wczoraj biskupa Kieleckiego, Jana Piotrowskiego i umacniamy się tym. Dlatego bardzo, bardzo Wam dziękuję za Waszą modlitwę w intencji kapituły, także za słowa gratulacji, pozdrowień, które do nas napływają. Kapituła postanowiła powierzyć mnie po raz kolejny kierowanie prowincją przez następne 4 lata i wybrała nową kongregację prowincjalną. Znaleźli się w niej dwaj dotychczasowi asystenci, ojciec Tomasz Jędruch, który obejmie opiekę nad duszpasterstwem ogólnym, ojciec Jacek Wolan, który kontynuuje swoją pracę na rzecz duszpasterstwa dzieci i młodzieży, a także dwaj nowi asystenci, ojciec Grzegorz Misiura, który obejmie obszar kultury powołaniowej, i ojciec Jarosław Pabian, zajmujący się edukacją formalną i nieformalną w naszej prowincji. Kapituła bardzo jasno mówi nam, że mamy się skupić na życiu wspólnym zakonników, ale myślę też wszystkich wspólnot, które tworzymy w naszym pijarskim środowisku. Nie po to, żeby zamknąć się w sobie, ale po to, żeby umocnić nasze świadectwo, odnaleźć na nowo obecność Chrystusa zmartwychwstałego pośród nas i z tą mocą zaświadczyć wobec świata, że Pan jest. Wyrażamy naszą radość, naszą gotowość do służenia Wam przez kolejne lata. Szczęść Boże.